I od pół roku mnie nie było Ale wy jesteście Nieprawdopodobne miejsca na ziemi To właśnie takie miejsca dzisiaj zobaczymy Mogę się z tobą założyć o to, że nawet nie wiedziałeś, że istnieją takie miejsca Idziesz? Na beta? Come on Jak wygram zostawiasz suba, komentarza i lajka like w górę jo? A jak przegram i o większości słyszałeś to liczka ci wyślę Czy złote Napisz numer Żartowałem, nie, nie pisz numerów w komentarzach Oglądajmy Wyobraź sobie taką sytuację Mają ćwiczenia wojskowe, nie? Lecą rakiety, bomby, dup, dup Przecież tam rozdupcyło wszystko w kosmos I powstała plaża Playa de Amol. Czyli na, na tyle, na ile kumam hiszpański, to trochę taka miłosna plaża. Natomiast jestem w Meksyku i wygląda jak taka dziura właśnie po bombie. I to między innymi ta plaża, która wygląda naprawdę kosmicznie. I założyć się mogę, że być tam w środku, stać w, stać w nie, patrze, tu ocean, plaża, dookoła krater dupia piękne. Ja tam nie byłem, ale ludzie na czacie u Multiego i tak napiszą, że Rezi tam był. No powiedz mi, że to nie jest nieprawdopodobne. Słyszałeś w tej plaży? Tak myślałem, że żeś nie słyszą. Lecimy dalej. Robimy fu -fu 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 -fu. I jesteśmy w Arizonie. Kanion Antylopy. Coś, co w tym miejscu jest niewyobrażalnie piękne i coś, co na pewno już widzieliście. Tu się nie będę kłócił, większość ludzi widziała takie obrazki na oczy, bo one są bardzo popularne. I mówimy tu o kanionie, który powstał na wskutek różnych tam rzek, tam potoków, ulew i wszystkiego innego i było to wymywane przez miliony lat. No i mamy efekt. Naprawdę ładny. Przyznam, że z chęcią pojawiłbym się w takim miejscu, żeby sobie pomedytować. Ja, ja nie umiem medytować. Ja nigdy nie, nie medytowałem, ale tam bym pomedytował. W ogóle jak to abstrakcje, jak, jak ludzie tam wyglądają przy, wokół tego wszystkiego, to jest nieprawdopodobne. Bo to w końcu nieprawdopodobne miejsca na świecie. <laughs> Teraz wsiadamy na pokład statku. Płyniemy sobie i nagle widzisz wyspa. Płyniesz do wyspy. Patrzysz skały. Widzisz skały, płyniesz do skał. Patrzysz, te skały wyglądają jak z Minecrafta. Naprawdę to nie wygląda jak naturalne skały. To jest jakbym wszedł do Minecrafta tutaj, dub dub dup, cobblestone, tutaj clearstone, niebu dub dup. No ludzie, a to piękne miejsce w Szkocji to grota Fingalsa. Ja widziałem coś takiego, tam nie byłem, ale rezji był gdzie indziej. Na przykład na Black Sand Beach na Islandii i tam jest bardzo podobny aspekt takich heksagonalnych skał. I to na żywo, jak i też na filmikach, wygląda jakby to człowiek wykuł normalnie bierze kilo tutaj diaksowy, paw, paf, paf. paf porobione, nie, Mo, moż chopie, mąż. A to zrobiła natura. I to jest nieprawdopodobne dla mnie, że takie kształty, tak symetryczne, tak powtarzalne stworzyła natura przez tyle lat i to w taki, a nie inny sposób się prezentuje. Jak dla mnie to jest coś, co jest niesamowite, nie wiedziałem, że w Szkocji takie miejsce się znajduje. Wiedziałem, że takie same skały do tej pory, nawet w kilku miejscach na Islandii, takie widziałem, i, i, i do tej pory ryje mi to bardziej cholera, nie? Robimy wsió i jesteśmy w Australii. Daleko. Bo daleko. Jezioro Hilliera Hil Ono nie ma nic wspólnego z tym panem. Po prostu nazwa podobna. To nie jedyne podobieństwo, bo jest to jezioro czerwone. A ten pan też dużo czerwieni... Jezu, nie przestań w takie planetyczne tematy wchodzić. już przestań. Po prostu jest czerwone. A dlaczego? Dlaczego?! A dlatego, że glony, które tam sobie żyją i ten cały ekosystem pod, w, tym, w tym jeziorze powoduje, że tworzy się czerwony barwnik. Na wskutek czego cała ta woda jest czerwona. A co jeszcze bardziej intrygujące i ciekawe, to to, że ten zbiór Zbiornik wodny zwanym Jeziorem Filiera jest na wyspie od razu obok oceanu czy morza, co wygląda kosmicznie. Nie wiem, czy można się tam kąpać, ale miałbym przed tym jakieś obawy, czy aby na pewno jest to bezpieczne i zdrowe. Co nie zmienia faktu, że prezentuje się to naprawdę bardzo, ale to bardzo nieprawdopodobnie. Honghehani. -ni. Brzmie? Brzmie. Prawie. Pewnie ktoś, to zna chiński powiedział teraz, że jestem idiotą. Natomiast no, nazywa się to miejsce Honghehani, -ni. nie wiem jak to się czyta, natomiast są to tarasy upraw ryżu. 16 tysięcy hektarów. Wiecie, te to jest 16 tysięcy hektarów? W piu. Więc ogólnie rzecz biorąc, jest tego bardzo dużo. Jest to ogólnie dziedzictwo UNESCO, jest to coś, co jest bardzo znanym miejscem, bo wiele razy widzimy, jak jakieś Instagramerki gdzieś tam lecą na wakajki i sobie porobią fajne foteczki, jak się huśtają na takiej huśtawce, a w tle są te polaryżu. Przyznam, też bym tak chciał. Nie będę tylko takim myśliwym złośnikiem. Też bym chciał tam być, nigdy tam nie byłem. Natomiast znam to miejsce bardzo przez widoków. No, no nie jest to, które teraz widzimy, ale, ale ogólnie te tarasy ryżowe są bardzo znane. I przyznać trzeba, jest to nieprawdopodobne. Ani się was teraz skipować. Mo moment. Nie moment, nie skipuj. Mo moment. Dziękuję. Proszę za sub. Ej! Umawialiśmy się. Jeśli interesują Cię ko Moment, kolejne filmy, to zasubskrybuj ten kanał, moment, jeszcze chwila, tu, tak, tu możesz zasubskrybować, nie skipuj, <grym> więc zasubskrybuj kanał, by na bieżąco i w górę, jeśli Ci się podoba. Już wracamy, już wracamy. Kolejne miejsce to Brazylia, w której miałem okazję być, ale mokrej pustyni nie widziałem. Wiecie, co jeszcze było mokre? Jak bym <grym> ja, wbiłem 400 tysięcy subskrypcji na tym kanale? <grym> Głupi żart, przepraszam, wiem. Ale chciałbym Wam podziękować, że subskrybujecie ten kanał. Także jesteśmy w Brazylii, na mokrej pustyni. Weźmy już, ale to oksymoron. To się nie. to nie ten. To tak nie bardzo. A jednak! Pustynia, ale mokra, czyli piaski, wydmy i pomiędzy mnóstwo wody deszczowej, która się zbiera między wydmami, dlatego że tak podłoże jest skonstruowane pod spodem i tak grube i tęgie skały są pod ziemią. Czyli przepuszczę tej wody i tworzą się takie właśnie piękne ale to piękne jeziorka, rzeczki, można to nazwać. No to, to nie płynie, to stoi, więc jest takie jakby jeziorka. Nie miałem pojęcia, że coś takiego w ogóle istnieje. Pierwsza raz na oczy widzę mokrą pustynię, ale trzeba przyznać, że jest to, jak dla mnie, jedno z takich teraz topowych miejsc, które kiedykolwiek widziałem i gdyby tam można było do tego parku kiedyś w tej Brazylii się wdupcyć i to zobaczyć, to bym to z chęcią zrobił. W ogóle, gdy byłem na pustyni w Maroko, w Dubaju, to mam pewne porównanie do tego, jak wygląda pustynia i z tych obrazków, nawet i z tej mokrej pustyni, też to stwierdzenie dałoby się użyć. Jestem ciekaw, jak wy nazwalibyście ten widok. Napisz komentarz, nie usuwaj, nie zmieniaj. Zobaczymy, czy będziemy tacy sami w tym zdaniu. Sernik. No mówię wam, to wygląda jak sernik. Naprawdę. Sernik. Mi <laughs> pije dzisiaj na łebie, nie? Powinienem chyba jakiś lek... A, leku, zapomniałem wziąć, kurwa. Nowa Zelandia, delikatne światło jest emitowane przez odwłoki larw muchówki. Larwy wytwarzają także lep lepką pajęczynę, która zwisa ze stropu i w którą wpadają, zwabione światłem, różne owady. To opis kolejnego miejsca. Ty no, wchodzisz do jaskini, przeciskasz. A ja już bym ja miał ciężko, ja nie lubię takich klaustrofobicznych. Wciskasz się tam i patrzysz. Przecież to jest nieprawdopodobne. Fluorescencyjne muchy. Dosłownie w tym momencie zaniemawiam, bo to wygląda dla mnie jak render, jak grafika komputerowa, jak coś, co stworzył człowiek w cyfrowym świecie, albo w prawdziwym świecie podłożył tam po prostu ledziki. To jest niewyobrażalne, jak natura tworzy takie rzeczy. Nie widziałem czegoś takiego. Podobne efekty widziałem kiedyś na National Geographic czy gdzieś i zawsze byłem zafascynowany tym. To jest w przyspieszeniu? Tak, to jest timelapse. Nie, teraz dosłownie mógłbym zacząć medytować, nie? Tym tak mnie to uspokoiło. USA, Nevada, Gazer fly. Czyli połączenie człowieka i natury dało nam Geyserfly. Dobra, podsumowując, chodzi o to, że ludzie szukali wody, po to, by ziemia była rolna, by można było uprawiać rolę. I przy odwiercie w poszukiwaniu tej wody, ludzie natrafili na wody termalne, które przez temperaturę, minerały z nie niej znajdujące się, zaczęły tą wodę wypychać. I trwa to już ponad 100 lat, bo w 1916 dokonali ten odwiert i woda dalej leci. Tworząc w ten sposób taką kolorową właśnie, przez siarkę pewnie i inne tam, zawartości tej wody, tworząc taką właśnie skałkę, która non-stop tą wodę. No trzeba przyznać, że jest to niesamowite. Absurdalna rzecz. Cofnijmy się w czasie 14 wieków do tyłu. Jesteśmy w Chinach. Chiny, Hengshan. Brzmię troszkę ale nie do końca. Natomiast na wysokości 40-50 metrów 14 wieków temu wybudowano tam świątynię, która dosłownie wisi na skałach. I trzeba przyznać, że jeśli chodzi o system taki obronny, fortyfikacyjny tej świątyni, no to jest on niesamowity, bo podbicie takiego miejsca i wiesz, strzelanie z łuku do wroga, który jest na dole, no to on, on ma słabe szanse. Więc, yy, więc jeśli chodzi o defensywę, to to zajebiste miejsce uważam. No nie mówiąc oczywiście o tym, że jest to przepiękne i niewyobrażalnie niesamowite po prostu. Ponownie USA Grand Prismatic Spring, czyli mówimy tu o ogromnych termach. największych w USA i trzecich największych na świecie. I coś, co jest niesamowite w tym miejscu, to to jak wiele kolorów tam występuje. Jak się przyjrzycie, widać brązowy, beżowy, pomarańczowy, niebieski, żółty, zielony, czerwony. Ej no, później ten obrazek! Przecież, no to jest ja, to, ja tam chcę, chcę to zobaczyć. Okej, okay, wyobraźcie sobie, że jesteś na wysokości pół tysiąca metrów nad poziomem morza, a wy w tym momencie budujecie świątynie, które łączą się mostem. Te buddyjskie świątynie, które leżą w Chinach, zostały w jakiś nieznany nam na chwilę obecną sposób zbudowane wiele lat temu. Co do tej pory się zachowało, jest również dziedzictwem UNESCO i trzeba przyznać, że wygląda to niesamowicie, bo wybudować takie budowle na tak ogromnych wysokościach, połączone jeszcze przepięknym mostem, Aż mi się ryciesz, jak na to patrzę, nie wiem dlaczego. Boże, teraz sobie wyobraźcie tego Wiesia, co tam niósł te wszystkie kamienie na górę. To no leci z tym stakiem cobblestone'ów na samy Wierch, żeby świątynia wybudować. Za jakie grzechy, ale trzeba przyznać, robotę zrobił piękną.